Co robimy?
Powtórz, jakie żądania?
No, żeby odjechać i żebyśmy ich rozstrzelali, jak będą odjeżdżali.
Mm, dobra, niech będzie. A to kto?
Nie ma, odwracam się.
Proszę stąd odjechać.
Ja do sklepu.
Nie, odwracam się.
Wypierdalaj stąd.
Co ty kurwa, ja do sklepu tylko.
Proszę stąd odjechać.
Wypierdalasz.
Ale co to ma być?
Nie no, chłop się w lotniska urwał, nie?
Jak lotniska kurwa, znalazłem to tutaj obok.
No.
Znaczy kupiłem.
Dobra, wracaj do
Ech.
To wygląda jak kradzież.
zakładnika celuj.
Co mam im powiedzieć?
Panie policjancie, mogę mu zrobić krzywdę?
Nie.
Aha.
Proszę odjechać.
A co tu się dzieje?
Tu trwa napad.
A, a tu kurwa.
Proszę sobie wybrać inny sklep.
Chuj cię to obchodzi, ty ruro. O.
Potrzebni są u nas szkoleniowcy. Ktoś, kto ogarnia. Bo Bubel nie ogarnia. Ja też nie ogarniam.
Nie wiesz.
Malujemy w nartę.
Kurwa!
Wyjeżdżaj, dziadu!
Co celuję sobie spierdalaj.
Zony.
Yy, tak, zgadzamy się.
Zgadzamy się na wasze żądania.
Ta, to fantastycznie.
Daj im czterdzieści sekund na opuszczenie sklepu.
Już?
Macie czterdzieści sekund na odjazd.
Fajnie.
No dobra. Elo.
<laughs> Nie, nie w ten sposób. Nie w ten sposób. Kurczę, w dwie strony pojechali. Co teraz? Jedziemy za tym.
Raczej za szybko nie ucieknę.
Dziadu, wyjeżdżaj! Szkoleniowcy, przydałoby się, no ja, ja nie ogarniam, Bubel też nie ogarnia. To wiesz. Przydałby się ktoś, kto ogarnia.
Jaki mamy plan działania?
Czekaj, bo zaraz go zgubię. Słucham twoich propozycji.
Jak rower zgubisz?
Jako kadet powinieneś już wiedzieć takie rzeczy.
Co mówisz? A nie, nie słyszałem, co powiedziałeś.
Słucham twoich propozycji. Co, co, co należy zrobić w przypadku takiego uciekiniera?
No trzeba go jakoś zatrzymać.
Zatrzymaj się!
Spierdalaj! Cały rok kondycję robiłem.
Żeby go nie uszkodzić, to ja bym na przykład mu trochę drogę zajechał.
Nie zajeżdżaj mi drogi!
Dobra, kadet, on nam daleko nie odjedzie.
Nikomu nic się nie stanie, najwyżej mi się koło złamie.
Przygotuj się. Przygotuj się, zaraz zamienimy się miejscami.
O nie.
Tylko nie teraz.
Dobra.
Paliwo? Dobra, mamy jeszcze dużo. Faktycznie paliwo szybko leci.
Kurwa.
Jedzie za nami jakiś. Gdzie on pojechał?
Nie no, do tyłu!
<laughs> Gdzie? Nie widziałem go.
No nie tam! Druga strona! Nie no, że my rower zgubimy.
<laughs> Gdzie on jest? Widzisz go?
Daj mi kierować.
Kieruj, kurczę. <laughs> Na chwilę spojrzałem do tyłu i już uciekł. <laughs> O Boże.
Jebane psy, kurwa.
<laughs> Co ty robisz, kadet? Uważaj.
Czy to auto w ogóle skręca?
Zgaś, zgaś, zgaś te... Gdzie ty tu jedziesz? Uważaj, zgaś yy, no.
Panowie.
Guty. Kurczę, jak ty jeździsz?
Ała! No to nie ja.
Panowie.
Co panowie policjant tu robią?
Weź stąd jedź, bo tutaj dzielnicy nie...
O, rowerek.
Patrz, rower. Czy to ten? Nie.
Ktoś zgubił rower.
To ten różowy.
To nie mój, panowie, spokojnie.
Dobra, kadet.
To nie nasz kompletnie. Musicie nam uwierzyć, to, to nie nasz.
Jedź już stąd. O Boże, <laughs> ale my jesteśmy agenci.
Otwórz się bagażniczek.
Nie. Sami tutaj nic nie zdziałamy. Wiesz co, lepiej, lepiej chodźmy stąd.
No.
Yy, odjedźmy, bo...
Sorry.
Co?
Nic, kontynuuj.